Czołem Polki i Polacy. Dzisiaj robimy taką uśmiechniętą refleksję. W myśl zasady trochę mam dość, trochę niedosyt, ale gdzie się nie e, popatrzę, tam pełno sytuacji, które kładą nam na usta uśmiech. Jak to w pięknej, uśmiechniętej Polsce. No bo przecież sto milionów złotych dane Ukraińcom. Co to jest? Co to jest sto, sto milionów? Tylko sto milionów? Jakby dali miliardy, o, to, to można się by było smucić. Ale jak to tylko jakieś tam sto milionów kolejne, no co tam, no trzeba się uśmiechać, trzeba być zadowolonym. Ursus? Jakaś kupa złomu? Po co komu jakaś kupa złomu? W ogóle Polakom to nie jest potrzebne. To ino się obśmiać z tego. A, niech se Ukraińcy mają tam, co tam. Komu to, kto, kto się tym będzie interesował? Ursus. Deficyt? Uśmiechnięty deficyt? Dziura budżetowa w ciągu roku nabita tak pod horyzont chyba wystrzelona, chyba nawet pisiory takiego nie, nie byli w stanie zrobić dziadostwa jak, jak te gamonie z P O koalicji. No ale co tam, no najważniejsza uśmiechnięta Polska. Wszyscy uśmiechają się od ucha do ucha. Smoleńsk? Jaki Smoleńsk? Co tam? Główny kapłan smoleński e, e, Antonio tam zdefraudował, czy tam zaprzepaścił tam osiemdziesiąt inobaniek. Co to jest? Grunt, że lubi owłosione chłopięce nogi, no nie? Znowu można się uśmiechać. No kurczę. Powodzianie? Jacy powodzianie? Przecież to nie u nas, to gdzieś tam na południu Polski. Nieważne, poradzą sobie. Poradzą sobie. Z uśmiechem na ustach sobie poradzą. Tęczowe piątki? Hmm. Uśmiechnięta Polska wita was i przytula do serduszka. No bo czemu nie?
Jak już wrócimy z grobów, z tej rewii mody i zamiast szczerze myśląc o naszych zmarłych bliskich, będziemy się tylko uśmiechać do siebie i przybijać sobie piąteczki, patrząc i rzucając oczkiem to na jedną, to na drugą osobę. No, no rewia mody faktycznie, tak, tak, bo to jest najistotniejsze w tym święcie. To jest najistotniejsze. Grunt, żeby się uśmiechać. Jak już wrócimy z tego szału modowego, jak już się dopalą znicze, to z uśmiechem na ustach pójdą Polacy świętować swoje święto podległości. Bo tak, nie, przysłysz-, nie przesłyszeliście się. Święto podległości. Bo jak jeszcze przez ten uśmiech na ustach nie zauważyliście, to od dawna jesteśmy pod okupacją obcą. Ze wschodu wiecie czyją, z zachodu wiecie czyją i w centrum też wiecie czyją. Bo jak Ukry, tak Niemcy, tak hamburgery pejsate, tak wszyscy położyli łapę na naszej ojczyźnie i duszą nas powolutku, ściskają za gardło, wyduszając resztki naszych sił. Ale to nic. Pójdą Polacy z uśmiechem na ustach świętować swoją podległość z, z oficerami, którzy zmożeni psią grypą będą wśród nich uśmiechnięci razem z nimi. Ale czy będą oni świętować, czy prowokować? Nieważne. Grunt to z uśmiechem na ustach. Polacy, myślcie. Czołem wielkiej narodowej Polsce.